Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Sektoru Legend. Witają się z Państwem jak zwykle Wiktor Chrabąszcz oraz...
Krzysztof Prus, witam serdecznie.
Dziękujemy Państwu jeszcze raz za tak pozytywny odbiór naszego kanału. Te liczby rosną, dlatego dajecie nam bardzo dużą motywację do działania. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, co bardzo męczy koroniarzy w ostatnim czasie, czyli o transferze Wiktora Długosza oraz o potencjalnych kolejnych nabytkach żółto-czerwonych. Jeżeli chodzi o Wiktora Długosza, to odzew w internecie był po prostu straszny, bardzo zły. Patrząc tak po samych opiniach, to można się było spodziewać, że do Korony powrócił ktoś pomiędzy Seijim Saito a Fabianem Burdeńskim. Powiedz, Krzychu, czy ty też odniosłeś takie wrażenie?
Tak, początkowo dużo, dużo takiego, powiedzmy sobie szczerze, hejtu wylało się po prostu w mediach społecznościowych na Wiktora Długosza. To był sam początek, potem pojawiały się głosy trochę broniące go, mówiące, że trzeba mu dać szansę, że czysta karta i tym podobne. No i koniec końców faktycznie, tak jak powiedziałeś, trochę społeczność kibiców Korony się podzieliła na tych, którzy pamiętają Wiktora Długosza z niezbyt może fajnego odejścia z Korony, i tacy, którzy twierdzą, że po prostu w tym momencie wszystkie transfery, jakie się odbywają, to jest coś pozytywnego i po prostu potrzebujemy transferów jak tlenu.
Wiesz co, ja ci powiem, że tak jak już rozmawialiśmy kiedyś o tym w jednym z odcinków, o tym Wiktorze, że ja mimo wszystko aż tak negatywnie nastawiony na pewno nie jestem, ponieważ uważam, że tak jak kiedyś wspomniałem, że niektórym pomaga kieleckie powietrze, tak jak chociażby Piotrkowi Malarczykowi, który ewidentnie pewnie już w żadnym innym klubie nie mógłby grać w Ekstraklasie, a u nas jeszcze jako tako wygląda. I myślę, że z Wiktorem może być podobnie, no to oczywiście jest tylko moje zdanie, tak jak wtedy, co stwierdziłem, że może zrobić lepsze liczby niż Dawid Błanik, czyli ta jedna bramka i chyba 4 asysty miał Błanik. Natomiast powiem ci, że no ten hejt jak dla mnie jest no przesadzony po prostu, bo tam głównym zarzutem było to, że w zasadzie uciekł z klubu. No pewne jest to, że w najlepszych relacjach wtedy nie odchodził z klubu, natomiast mimo wszystko myślę, że nie ma co go traktować tak jak właśnie wcześniej wspomniałem, jak kogoś pomiędzy Seijim Saito a Fabianem Burdeńskim, bo mimo wszystko uważam, że to jest zawodnik, który jeszcze może trochę Koronie dać, tym bardziej, że myślę, że on sam ma też tą świadomość, że jeżeli ma się przebić jeszcze w Ekstraklasie, bo ma 24 lata, to jest to właśnie ostatni dzwonek, że skoro nie szło w tym Rakowie, nie szło w ruchu Chorzów teraz na wypożyczeniu, to jeżeli nie pójdzie mu teraz na jego własnej ziemi w Koronie, no to już może mieć problem z tym, żeby zagrzać dłużej miejsce w Ekstraklasie.
No, zgadza się. Ja, tak jak już wspominaliśmy, właśnie wspominałem, gdzie spekulowaliśmy na temat możliwego transferu Wiktora, mówiłem, że nie jestem przekonany, że myślę, że jest to bardziej zawodnik na pierwszą ligę i myślę, że tego się na razie trzymam, ale no liczę, że odpali po prostu w tej Koronie i nic więcej nie pozostało, jak po prostu mieć nadzieję, że się pokaże z dużo lepszej strony niż w poprzednich klubach i że będziemy mieli z niego trochę pożytku. A jak będzie, zobaczymy. Ja też przyznam szczerze, z tej całej sagi jego odejścia do Rakowa to niewiele pamiętam i jakoś mi tak szczególnie nie zapadł w pamięć, żebym jakoś pałał do niego nienawiścią czy czymś takim. Więc u mnie jest czysta karta i liczę na to, że po prostu się tutaj odbuduje, chociaż tak jak mówię, nie robię sobie jakichś nadziei, ale obym się mylił. Oby nam, tak jak na przykład Xavier Dziekoński pozamykał prawie wszystkim mordy, to może Wiktor zrobi to samo.
Ale wiesz, też czasami tak, no wiadomo, że wielu to pamięta jako takie już nieeleganckie w zasadzie wyjście z klubu, ale wiesz, jeżeli grasz w pierwszej lidze, w klubie, który nie wiadomo na czym stoi obecnie, a pyta się o ciebie Raków Częstochowa z projektem taki, który ma w przyszłości zamiary zdobyć Mistrzostwo Polski, to też ciężko jest odmówić. Samo to, że po raz drugi pozyskuje go dyrektor sportowy Paweł Tomczyk też, może on coś właśnie widział w Wiktorze, co może obecnie poprawić w Koronie, no bo wiemy z jego pobytu w Koronie i z jego późniejszych lat, chociażby w Rakowie, że jest to zawodnik szybki, jest to zawodnik, który potrafi dać impuls, tylko problem jest taki, że kiedy był w tej swojej najlepszej formie, kiedy grał w clj w tym sezonie 18-19, kiedy nasza clj dosłownie rozniosła tą Centralną Ligę Juniorów i była, ja pamiętam niektóre mecze, tam była, to nie, nawet nie o klasy, była o dwie klasy lepsze, jeśli chodzi o kulturę gry, organizację i o wszystko i właśnie pierwsze skrzypce grał tam Wiktor. No niestety sezon 18-19 to jeszcze lata, kiedy rządził Gino Lettieri, a wiadomo, że wtedy był taki okres, że lepiej było grać jakimś bałkańskim Caritasem niż naszymi młodzieżowcami. I dopiero pierwsze minuty swoje w Ekstraklasie dostał później za trenera Bartoszka, kiedy już odważniej trener Bartoszek postawił czy na niego, czy na Daniela Szelągowskiego, czy na Iwo Kaczmarskiego. No cóż, no dlatego trafiła mu się taka szansa. Ostatecznie okazało się, że idzie do klubu, który też nie za bardzo lubi się z młodzieżowcami, a chociaż akurat z jego rocznika dobrze rozwijał się tam Ben Lederman. No natomiast finalnie historia trochę zatoczyła koło, że jednak Wiktor musi wrócić do Kielc. No i pytanie, czy dalej pokaże te swoje atuty?
Właśnie widziałem głosy wśród, powiedzmy, zwolenników tego transferu, że i Ruch Chorzów, i Raków Częstochowa raczej grali takim ustawieniem, taką taktyką, która niekoniecznie pasowała, która była dopasowana może pod charakterystykę Wiktora Długosza, a Korona Kielce może będzie grać bardziej taką, tak jak się śmialiśmy niedawno w odcinku, lagę do przodu po prostu i jak z Radomiakiem 4 bramki i w takim futbolu może po prostu Wiktor Długosz się odnaleźć lepiej właśnie dzięki temu, że jest szybki. Może będzie właśnie wtedy ścigać się z obrońcami, próbować ich wyprzedzać, wymijać. Więc może w tym przypadku to jakoś zadziała. Musimy się czymś po prostu pocieszyć na razie i tak naprawdę dopóki nie zaczniemy grać, to możemy sobie tylko gdybać. Ale no jakieś pozytywy też fajnie jest usłyszeć. Albo sobie wmówić po prostu.
Wiesz co, ja myślę, że to może być jednak tak, że oczywiście my tu śmieszkujemy z tą lagą, natomiast kolejny sezon, kiedy znowu nie mamy tego noża na gardle, to myślę, że ponownie wejdziemy w ten tryb, że próbujemy rozgrywać tę piłką, oby z lepszym skutkiem pod bramką rywala niż w tym poprzednim sezonie. Natomiast co do jeszcze samego Wiktora Długosza, uważam, że jest to taki zawodnik, który już w zasadzie od takich lat, czy tam w clj, czy coś, wiedzieliśmy, że jest to zawodnik szybki i zawodnik, który może dać impuls. Tylko że gdzieś w karierze Wiktora Długosza został przespany ten moment, kiedy z zawodnika, który daje impuls i jest po prostu szybki, przemienia się w zawodnika, który gra regularnie i jest pewnym punktem pierwszego składu i też rozwija też swoje inne umiejętności. I tego tak naprawdę nie było, bo nigdy nie wywalczył sobie pierwszego składu na dłuższą metę w Rakowie. W Ruchu Chorzów też z tymi minutami było nie najlepiej. No i gdzie ma to zrobić, jeśli nie w Koronie Kielce, kiedy jest tak przetrzebiona tymi ostatnimi odejściami, no bo odeszło od nas 9 piłkarzy, a Wiktor jest dopiero trzecim, który do nas przychodzi, a liga tak naprawdę już zaczyna się chyba za 2,5 tygodnia.
No tak, dokładnie, no ale no mnie, powiem szczerze, mnie nie przekonuje argument tego, co ty mówiłeś, kieleckiego powietrza, bo faktycznie są zawodnicy, którzy może w Kielcach grywali lepiej niż w innych klubach. No ale tak czysto biorąc pod uwagę samo, że tak powiem, merytorykę i czyste liczby, no to po prostu transfer Wiktora Długosza w tym momencie się nie broni. Mam nadzieję, że pod koniec sezonu będziemy mówić co innego.
A jeszcze tak cię tutaj poprawię, bo właściwie jest to czwarty zawodnik, który przyszedł do Korony, bo Xavier został też wykupiony, więc pewnie liczy się jako transfer przychodzący.
A, tak, masz rację jak najbardziej. Co z Xavierem, to jeszcze do końca nie wiemy. Tych chętnych, którzy by chcieli więcej trochę wiedzieć o sytuacji Xaviera, zapraszamy na nasz wywiad z Xavierem Dziekońskim. Myślę, że powiedział tam jak na piłkarza bardzo dużo mięsa, jest sporo konkretów i ciekawe rzeczy o jego pobycie w Rakowie i o tym, co faktycznie się dzieje ze strony Udinese. Natomiast wracając do tego, bo tutaj zakwestionowałeś ten wpływ kieleckiego powietrza, bo to trochę zabrzmiało tak, jakbym liczył tylko na kieleckie powietrze, natomiast powiedzmy, że kieleckie powietrze to jest coś takiego, co <laughs> jeżeli jakkolwiek to zabrzmi, masz jakiś procent szans, że dany transfer wypali, to jednak jak jesteś człowiekiem z Kielc, który wraca do stolicy województwa świętokrzyskiego, to powiedzmy, że to kieleckie powietrze może ci dać takie, nie wiem, 15%, 20%. Oczywiście zmyślam teraz te liczby, bo to jest tylko moja teoria, ale tak na bazie jakiejś obserwacji tak może być. To nie jest coś, co z 0%, że transfer będzie udany, zrobi ci 100%, ale jeżeli tknie się taka, jeśli tli się taka mała iskierka, że może coś tam odpali, może te 10 minut tam elegancko pobiega jak Daniel Bąk, to może to będzie właśnie coś, co w kluczowych momentach zadecyduje, a może wywalczy w końcu pierwszy skład. Więc to jest temat, no czekamy z niecierpliwością, czy to chociażby na sparring teraz z Górnikiem Łęczna, który jest przed nami, czy już później na ligę. Bo może Wiktor bardzo szybko udowodni, że jednak jest potrzebny Koronie Kielce, albo być może szybko się przekonamy, że to z tym transferem będzie ciężko.
No tak, no po prostu trzymajmy kciuki za Wiktora, żeby pokazał dużo więcej niż w poprzednich klubach i tyle. Ja mam nadzieję, że ten transfer oczywiście wypali. To, że mówię o swoich tam jakichś wątpliwościach, no to jest naturalne, że możemy teraz ten transfer oceniać w ten sposób, w jaki możemy. A pewnie taka realna ocena przyjdzie dopiero pod koniec sezonu i wtedy mam nadzieję, że wszyscy będą mówić, że był to transfer świetny.
Nie wiem, czy tam widziałeś w ogóle odnośnie tego, bo tam śmialiśmy się z tego, że Miedź Legnica tam nas rozkupuje i w ogóle, że tam była relacja z ostatniego sparingu Miedzi i tam koroniarze bacznie patrzyli, co się dzieje i tak bam, kwiatek, żółta kartka, o, standard, tam bam, chyba Podgórski zrobił rzut karny i ten, no na razie nie najlepiej koroniarze wkupują się do innych klubów, ale to też łączy się z tym, o czym powiedziałem, że to jest coś takiego, że jeżeli grasz dobrze w Koronie Kielce, to potem raczej nie grasz dobrze w innych klubach. Że to jest trochę taka klątwa, od której są pewne wyjątki, natomiast bardzo ciężko od tego uciec na dłuższą metę. No zobaczymy, jak poradzi sobie Kuba Łukowski.
No tak, faktycznie w sumie dobrym przykładem byłby na obronę twojej tezy też Bartek Kwiecień, który wrócił też po niezbyt udanej przygodzie między innymi Jagiellonii w Ekstraklasie i w Koronie. No, początki miał też to prawda trudne, ale koniec końców coś tam zaczął grać.
No może klątwa będzie przestrogą dla innych piłkarzy, żeby z tej Korony nie odchodzić, tylko trzymać się i grać jak najlepiej po prostu dla nas.
Kiedy podczas sparingu z Ruchem zadałem pytanie Jackowi Kiełbowi, że jeżeli miałby możliwość wzmocnienia 3 pozycji i miałby absolutnie zagwarantowane, że zawodnicy, którzy przyjdą, wzmocnią te 3 pozycje, to jakie by to były, to Jacek Kiełb powiedział, że jest to ewidentnie za mało. Na razie o następnych transferach jest trochę cicho, no może oprócz tego Miguela Luisa, który dalej się gdzieś przewija. I czy ty myślisz, choć wiadomo, że to jest ciężko taki zero-jedynkowy wniosek wypowiedzieć teraz, ale czy ty myślisz, że Miguel Luiz uzdrowi Koronę Kielce i załata te 6 pozycji, które pewnie potrzebujemy teraz wzmocnić?
No tak, zdecydowanie musiałby być jakimś cudotwórcą. Może ma jakieś specjalne umiejętności rodem z Naruto, że z jednego piłkarza zrobi się nagle sześciu. Ale tak już mówiąc poważnie, no to tak, no mało się słyszy niestety o jakichś transferach. O tym Miguelu Luisie też już szczerze mówiąc dawno nie słyszałem. Jedyny chyba taki najbliższy transfer, znaczy potencjalny transfer to jest Gryszkiewicz, który cały czas jest testowany, który też jest dla nas kibiców jest cały czas jedną wielką niewiadomą.
Tak, masz rację.
No cóż, no pozostaje czekać i wywierać presję, żeby te transfery się pojawiały, chociaż presja czy tutaj cokolwiek na to nie wiem. Myślę, że tam władze Korony już intensywnie, mam nadzieję taką, że władze Korony intensywnie pracują nad tymi transferami. No i nie ma co ukrywać, że im wcześniej, tym lepiej by było, ale jeśli na jakiś naprawdę soczysty transfer musimy poczekać trochę dłużej, no to lepiej troszeczkę poczekać. Aczkolwiek ciężko powiedzieć, żeby ta cisza napawała optymizmem.
A propos presji, to presję ma wiadomo kto, wiadomo gdzie. I z tą myślą myślę, że Państwa zostawimy, no bo tak naprawdę nie możemy o żadnych konkretach jeszcze pogadać, ani nawet o plotkach, bo tutaj trochę, wiadomo, podczas sezonu ogórkowego trzeba trochę poplotkować. Myślę, że tutaj postawimy kropkę, chyba że jeszcze chcesz coś...
Myślę, że jeszcze mogę podać ciekawostkę jedną, gdyż przed odcinkiem wszedłem na Transfermarkt, żeby zobaczyć, czy są tam jakieś ploteczki odnośnie transferów do Korony. No i chyba nie słyszałem o tym, ale coś tu jest napisane. Maciej Żurawski z Warty Poznań, że do Korony. Co prawda procentowo jest też niewielka szansa na to nawet na Transfermarkcie, ale myślę, że z braku laku możemy też o tym powiedzieć, że może ktoś coś o tym myślał, może ktoś rozmawiał.
Może przyjdzie, może tak być, ale raczej tak właśnie, żeby w ramach wypełnienia, żeby o cokolwiek jeszcze powiedzieć.
Faktycznie, jak o tym powiedziałeś, to wydaje mi się, że gdzieś na Twitterze mi się przewinęło kiedyś coś o tym Żurawskim. Nie jestem pewny gdzie, ale kojarzy mi się, że gdzieś mi się musiało przewinąć, ale to pewnie było raz i gdzieś już nawet wyparłem to z myśli, że o tym zapomniałem. Dobrze. Myślę, że nie ma co na siłę przedłużać tego dzisiejszego odcinka. Jeszcze raz Państwu dziękujemy za bardzo pozytywny odbiór naszego kanału. Zapraszamy do subskrybowania, włączania się w dyskusję oraz lajkowania tego oraz reszty filmów. My się z Państwem żegnamy. Do zobaczenia. Cześć.